Kto będzie najlepszy, dostanie największą rolę.
Jesteśmy razem. Ja z niczego się nie wycofuję.
Twoje zielone oczy nie dają mi zasnąć. A skąd ty wiesz, że zielone? Przyglądałeś się jej?
Ty nie jesteś chory.
Co miałem zrobić?
Na Wspólnej. Nowy odcinek dziś o 20:30 w TVN.
Pamiętaj, że już wkrótce naziemna telewizja cyfrowa zacznie nadawać w nowym formacie DVB T2 Heft. A telewizor, który nie jest na niego gotowy, nie musi wyglądać na bardzo stary. Upewnij się zatem, że nie kupujesz telewizora z poprzedniej epoki. Zapytaj sprzedawcę o DVB T2 Heft.
W 2021 roku weszły w życie liczne przepisy poprawiające bezpieczeństwo na polskich drogach. Pieszy uzyskał pierwszeństwo przy wchodzeniu na przejście. Kierowcy dojeżdżający do przejścia muszą zachować szczególną ostrożność. Natomiast pieszemu nie wolno w tym czasie korzystać z urządzeń, które mogłyby ograniczyć jego percepcję. Wspólnie dbajmy o bezpieczeństwo na polskich drogach, ścieżkach rowerowych i chodnikach. Przestrzegajmy nowych przepisów.
Najlepsze prezenty świąteczne znajdziesz w Jysk. Rabat od 20 do 49% na wszystkie prześcieradła. Lub rabat do 60% na wszystkie dywany. Uwaga! W Wigilię nasi koledzy i koleżanki we wszystkich sklepach Jysk mają wolne, aby spędzić czas ze swoimi bliskimi. Jeśli zmienisz zdanie, możesz zwrócić zakupy bez ograniczeń czasowych. Jysk.
Scandinavian Sleeping and Living.
Cóż za głęboki wybór ryb!
Mówiłam, oni to tak zawsze.
W Selgros zrealizujesz nawet najdłuższą listę zakupów.
Selgros Cash and Carry. Spokojnych świąt. Wykwintna polędwica z tuńczyka 51% taniej, tylko 39,99 za kilogram.
Święta to wyjątkowy czas, w którym bycie z bliskimi nabiera szczególnej wartości. Z tej okazji podaruj biżuterię Pandora, która utrwali wasze najpiękniejsze wspomnienia. Teraz w ofercie Pandora zestawy prezentowe w specjalnych cenach.
Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego apart.pl.
Na program zaprasza sponsor, producent suplementu diety Bodymax z głogiem. Na wsparcie pracy serca.
Na program zaprasza jego sponsor, producent ekstraktów do pieczenia, dr Oetker.